Podjęto działania, dokładnie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, w zakresie pozyskania środków z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej na dofinansowanie budowy przyłączy kanalizacyjnych w ramach programu priorytetowego pod nazwą Dofinansowanie przydomowych oczyszczalni ścieków oraz podłączeń budynków do zbiorczego systemu kanalizacyjnego. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej złożyło wniosek o dofinansowanie budowy podłączeń, który obejmuje pięćdziesięciu siedmiu właścicieli nieruchomości budownictwa indywidualnego. Realizacja podłączeń przez spółkę nastąpi w dwa tysiące dwunastym roku. Całkowity koszt wykonania dwieście osiemnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. Pozyskane przez spółkę środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska umożliwią obniżenie kosztów budowy przyłączy ponoszonych przez właścicieli posesji. Dzięki temu mieszkańcy uzyskają dogodne warunki finansowe do przyłączenia do miejskiej sieci kanalizacyjnej i rezygnację z uciążliwych i kosztownych w eksploatacji szamb. Podjęte działania mają na celu ochronę środowiska przyrodniczego oraz zasobów wód powierzchniowych podziemnych zlokalizowanych na terenie miasta. Spółka informuje, że nadal prowadzi nabór chętnych właścicieli posesji do skorzystania z dofinansowania wykonania podłączeń do miejskiego systemu. Dla przypomnienia informujemy, że wkład własny użytkownika to tylko dwadzieścia pięć procent kosztów, czterdzieści pięć procent kosztów wynosi dotacja z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, trzydzieści procent kosztów finansuje Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej. Ta informacja będzie umieszczona na stronie internetowej miasta. Zachęcam mieszkańców do zapoznania się z nią i skorzystania z tej, y, formy dofinansowania budowy przyłączy.